Ej, drapałem się, sorry.
Tam raczej nie.
Jeszcze jeden! Znowu się drapałem.
Mateusz, przestań się drapać, nie gramy.
Ja potem.
Najlepsze to jest, że jeden zginął i za chwilę drugi zginął, a się znowu drapał.
Tak.
<laughs> Ja myślę.
Rano się tylko przebudziłem i tam napisałem trenerowi, że nie dam rady.
Siema.
Siema.
Ja jestem ciekawy, co z Tomkiem w ogóle, bo Tomek też tam miał.
Hejka.
Tomek to, to już pewnie śpi jeszcze, wiesz?
<laughs>
A co, o czym gadacie?
No, od naszej tej, wiesz, rozmowy nocnej.
Podcaście?
Przeprawie, przeprawie wczorajszej.
Tak, tak, po podcaście, no.
A ja na serwerze pierwszy, a tak tutaj ludzie panikowali.
W ogóle ludzie zaczęli wchodzić na czat, wyzywać nas, ty.
Co ty gadasz?
Serio.
Kto wchodził? Co?
Na czat, że zaczęli nas wyzywać. Debile, na mecz, grubasie, zapierdalaj na T S A. Ja mówię, ja pierdolę, co jest, mówię, nie?
Ty, moi ludzie.
Tak, a mi pisali, że Jarek wkurwiony tam
Zajebistych fanów mamy. A mi też pisali, że
Fajnie, fajnie.
siedzi, nikt nie trenuje.
Jarek jest wkurzony.
Lecimy. Dawaj.
No ja się tak czuję nie najlepiej.
Dobra, to już, ale będzie siadać.
Kiedyś mi dobrze szło w takich tych.
Pamiętasz Lana w tym? W
Słuchaj, jak ja...
No.
Toruniu? Jak po, im, po imprezie prosto na, na mecz przyszedłeś i trzydziechę na mnie skręciłeś?
Haha.
Było, było.
Zobacz, ja grałem tylko w koda, zobacz, wchodzę do C S a i wygrywam w ogóle tyle klaczów, zobacz, fraguję, zobacz, jakby ten trening w kodzie jest zajebisty, no.
Już nie te lata. No, ale nam nie, nie poszło nam.
Co prawda dzisiaj wiedziałem, że próbowałeś pływać tam, więc to nie jest taki dobry trening, powiem ci szczerze, ale...
Nie poszło nam powiem. Ale to było, to coś tam nie tak było z tym pływaniem.
Ci goście w ogóle mocniej? Widzieliście jakiś tam, oni... Jaki mają bilans?
No, mocni.
Oni...
Każdy jest mocny.
Mają same winy.
Jaki oni mają bilans w ogóle? Ta?
trzy zero mają.
Nie, dwa jeden. Do pięciu dostali raz, widzę. Na Mirku.
Tak?
Tak.
Teraz trzeba.
To na Mirku też byśmy ich ścisnęli.
Też tak myślę. Dobra, wchodźcie, kodziarze. Dawać, gramy. Kurde.
Mhm.
Pevor też grasz w koda?
Dlaczego ja robię dwie nogi, mówisz?
Nie, kiedyś grałem.
Jak jednej osoby nie ma.
Jesz jeszcze raz? Tak, co mówię.
Na.
Co ty, Jaro, taki na bombie dzisiaj?
Kodziarze, obraża nas. My pierwszy raz z Sajem zagraliśmy w koda.
Co jest?
Pierwszy raz od roku.
Mówię, co taki na bombie?
Ty wiesz co, bo żarcie na mnie czeka i bym zagrał sobie już.
<laughs> O, e, no tak, ja, żarcie to co innego, Jaro.
Jaro jest głodny.
Jak Jaro jest głodny, pamiętam jak były te nagrywki w Warszawie.
Głodny. Ta, ta, no to jest...
Jak Jaro był głodny, to...
Nie ma nagrywania.
Kurde, też jestem głodny.
Robota musi czekać.
Też bym się zjadł, cholera jasno coś.
No dawajcie. A jeszcze taka nie ma. O Jezus.
Co on tak mało?
No Pago. A Izaka jeszcze nie
No ale co Pago?
No, a, Izak nie dał. Myślałem, że tylko ty nie dałeś.
Ta, ta.
<clears throat> No gdzie?
A takim głosem powiedziałeś, jakbyś chciał mnie zniszczyć.
<laughs>
No, ciężko jest Paweł, nie wiem jak u ciebie, ale...
No, ten.
Ale to chodzi, fajnie to chodzi.
O, to chodzi, panie Mateuszu!
Chodzi to!
Ale to chodzi, to
No.
Chodzi, chodzi, dobrze.
chodzi. Chodzi, chodzi. Ja coś czuję, że życiówkę zagram, nie?
Gotowi jesteśmy? Lecimy?
Tak, tak,
Jesteśmy gotowi.
Let's
lecimy, no.
Go.
go.
Hellcase kropka com, strona, na której możecie otwierać skrzynki ze skinami. Z kodem PAGO i KNUT dostajecie darmowe siedemdziesiąt centów do wykorzystania na stronie, a z kodem PAGOBONUS plus piętnaście procent do doładowania. Na stronie macie wiele metod płatności, a link do strony znajdziecie w opisie.
Ja zamykam teraz jak coś. To teraz masz wolną rękę w fragowaniu.
O. Na midzie są te kosy?
Tak.
No, a gdzie myślałeś?
Wyobraźcie sobie, że teraz ktoś obstawił kasę na emeritos banditos i słyszę taki tekst. Czy na midzie są kosy na Vertigo?
Nadałem R.
Nice.
Ej, Piotrulo, dobrze.
Ja słuchaj, na pewności, na pewności wjeżdżam.
O, zawodnik odpalony.
To co, po C T, nie?
No.
Ej, co jest? My jesteśmy dalej na terrorespie. Panowie.
No to zaczynamy, słuchaj.
No, jedziemy.
Mhm.
Tak chyba.
Dobra, dawać.
Dawajcie, fokusik i Jechana.
Hedziki.
Czuję, że będzie dobry mecz, że będzie dobre spotkanie, panowie. Tak czuję.
Dobra, ja zagram smoka i defa, co?
Jadą gdzieś, jadą gdzieś.
Lecą, lecą, B, B, B!
B, no.
Rotujcie, rotujcie, rotujcie.
Małka dał. Jeden leży. Więcej, więcej, ja po głowie już.
Od, mi od mida coś też?
B się już, B się już.
Walka, walka!
Paka? Paki nie widziałem. Nie widziałem paki.
Była paka, była.
Super, super.
Aha, dobra.
Nice!
Duszą, duszą jadą!
Super. Brawo. Nie, bo nie widziałem bomby, sorki.
O, petka jeszcze zrotowana.
Mhm.
Gdzie był on?
Na dole.
No nie, dwóch jest masakra.
Aha, on po głowie dostał jeszcze strzała.
Dwóch zero ma na B.
Nie wiem. No, bardzo pobijani są.
Dobra, Paweł, robimy to, co?
Dwóch tam ubitych na B jest.
Na pewności, Paweł, jak w kodzie.
Cio, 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 cio. Wchodzi. Nie, na rampie jest. Rzuca coś. Smoke. Z mida mi sobie słuchaj. Mid, mid jeszcze.
Kurwa!
B.
Aj, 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 ale byś to miał ty. Oni byli tak pobijani.
O kurde.
No.
Szkoda.
Które po Pevora tym chciałem zrobić jakąś niwelować.
Niesamowite.
Ja strzelę tu, może się odwrócić coś od ciebie.
Nie widzę długiej. No. Nie ma, nie ma nic, nie ma nic, nie ma nic.
Co? Jest jeden.
Cofają, cofają, cofają.
Skracaj, Peter.
Cofają. On cofał i patrzył B plecy.
Pod B coś, no. Jeden.
Wchodzą B mu.
Tak. Leży.
Piotrek, mimo biegni, biegni.
Dwóch.
Czas, czas, graj, Pago.
Zero ma, dwóch bez, jeden zero ma.
Robisz to. Bez.
No i...
Tak.
O.
Aj, nice try.
Ja pierniczę, że on nie zginął.
Mogłem, mogłem go zabić spokojnie, tego drugiego byłoby easy. Jeden na jeden.
Ja mogę się schować też.
Kurde.
Wchodzę plecy na rampę.
Palą mnie.
No.
Mam pakę, czekajcie.
Widzisz go?
Jest jeden środek obity. Wycofuję.
Super. Izak, skracasz?
Tak, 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 podchodzę.
Jeszcze jeden! Rampa, pomóżcie, rampę!
Dawaj,
Ostatni
Jeszcze, jeszcze jeden leży.
jest tobą, Pago.
był resp. Osta... Zero ma, ale...
O, dobrze.
Leży.
Zajebiście.
Podrzuć giwery jakieś, gdzie te giwery są?
Kurde, że go nie zabiłem.
Dobrze, dzięki Izak.
Na rampie, na rampie.
Super, Saju.
Super, no.
Zajebiście.
Ładnie. Ale że on cię nie widział, Saju, jak tam przebiegałeś?
Elegancko. No, nie widział, nie widział.
Dasz mi peworę? Może, albo nie w sumie.
No B, A, A, lecą dużo, dużo.
Paka.
Dawaj, Pago.
A biało, biało, nie wiem gdzie jestem, ej.
Podjeżdżają.
Ej.
Cofnij, cofnij, nie pchajmy w nich, nie pchajmy w nich.
Czują?
Flashowali sobie.
Ja na gniazdo idę.
Brawo.
Nice, ja wam środek trzymam.
Ma ktoś karpetę?
Nice.
Brawo, panowie, super.
O to chodzi.
Dobrze.
Najdzika na papę dostali.
Przejdź sobie.
Jest u mnie?
Nice.
Paka?
Nie ma, nie ma. Unknown last.
Patrzę, żeby ci ze środka nie przyszedł. Wbijemy sobie B, nie?
Ta, ta.
Gitara.
Super, Mateusz, brawo.
Dawaj.
Ale w ogóle dostałem taką głowę z Digla.
Ja też.
Się obstrałem, że znowu przegramy na Digle, ty. Ale ładnie, Paweł, że tam zabrałeś te dwa.
Tak, dobrze, dobrze, uratowane, uratowane,
Dasz mi całą broń?
Ma,
uratowane.
Smoke,
Rzucam, no.
trzymają pojaro.
ty.
Patrzę ci, Pago, górę skrzynki.
Dobra.
Sam Piotrek jesteś.
Zatrzymaliśmy ich, zatrzymaliśmy ich, obstrali się.
Pago, podejdź sobie tam, podejdź, podejdź, podejdź sobie tam. Daj mu na razie. Paska, boost! Fleszuję ci, Pago, gotowy? Fleszuję.
Palili mnie!
Wycofałem, flashuję.
Nie biało mają.
Nice, nice, super.
Ja gram.
Pago, podsadzam cię, po smoku, dawaj. Chodź, chodź, Pago.
Jeszcze jeden, wychyla, wychyla. Nice.
Nice, Jaruś.
Dobrze.
Pod B ostatni.
Chodź, dawaj do okna, Pago.
Leży.
Dobrze.
Super, o to chodzi.
Kurde, Jaro, jak tu z- poprowadził tym.
Dobrze było, co? Szkoda, że po tym flashu nie tego.
Zajebiście, no.
Jego.
Do prawej, do prawej jest, do prawej. Cofnął, dup.
Ucieka przed Ace'em Pevora, ty.
Flashuję go, flashuję go.
Aj! Obity, obity, wal go!
Jeszcze raz go.
O kurwa.
Nie widzę nic, kurde.
Aj, aj, aj. Dobra, lecimy z nimi.
Bo ja nie chciałem Pevorowi zabierać tego, nie, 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 nie mam psychy.
Ta.
Jo, momentami jak zakręcę full auto, to grubo. Jak w kodzie.
Teraz to powinni...
Na krótko, za workiem.
Druga blisko prawo jest.
Ale mi nie siadło znowu, co jest?
Flashuję raz.
Nie, jestem ciotą.
Jeszcze jeden.
Wchodzi dwóch, rampa.
Jednego jeden chyba? Nie, rampa dwóch.
Pomóż tam, okej?
Nie wchodzą jeszcze.
Ale warzywo.
Złap pakę. Dwóch lampa, dwóch rampa.
Dwóch rampa, dwóch rampa.
Aj.
Ale dał. Ja bo...
Szkoda, no ja to
Nie no, tam łeb
Szkoda, szkoda.
zwaliłem.
wystawał gościowi, nie wiem.
U mnie coś jest.
Leży środek.
Pago. Ja rotuję do Jarka.
Rampa patrzę.
Ja już rotuję.
Nie wierzę, ty!
Spokojnie, Jaruś.
Jaro, flesza daje bombę na górę.
Żyje Jarek.
Spoko, ja to dwanaście mam, wiesz, cofnę na defense sobie.
Flash pod B.
Idę do...
Chcesz flasha na sprawcę nie B?
Ty podejdź.
Daj flasha, daj flasha, Mino.
Czekaj.
Sam tam jesteś, wiesz?
Uwaga, leci.
Nie widzę.
Pago.
No.
Przyjmij środek, jak możesz.
Dobra.
Nie, dwóch poda jest, dwóch poda jest.
Gdzie dokładnie?
No. Jeden rampa i drugi gdzieś przy B S-ie.
A jest
Przejmę środek, przejmę
Bez.
na B S już, ty.
środek.
Chodź do mnie, tu przyjdźcie, chodźcie we dwóch do mnie, proszę.
Standard.
Chodźcie do mnie we dwóch. Będę dojechał, respan.
Dwóch tylko. Przy B się był gdzieś.
Brawo, pevor.
Super, pevor, brawo.
Dobrze, pevor.
Weź tą ławówkę później, dobra?
Elegancko.
Ładny
Gdzie A W P? Na rampie,
Super,
Z,
strzał, ładny.
nie?
klacz, ta.
z Małysza, pod Małyszem jest.
Ale ty.
Oj, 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 oj.
Z lewej strony, głębiej, głębiej, głębiej w ma za, za Małyszem. No, no to super runda jest.
Dobry kąt tam na środku golem, co? Zaskoczyłem go. Ma ktoś rzucić mi, bo ja biedę. Dziękuję.
E,
Ja mam jeszcze smoka, wiesz?
Ja wychodzę. Na
możesz,
Kurde.
blisko nie ma, na blisko nie widzę.
możesz wejść. Z cementu rzucał Polaka. Dobra, idziesz pod B S, idziesz pod B S-em z paką i czekacie tam na, na Jarka, co zrobi.
Ale tylko nie wiem, jaki jest plan, bo ogarniałem, żeby wystartować z tym. Był do lewej wcześniej.
Kurde, no.
Dobra, gotowy?
Tak jest.
Standard.
To B S-em.
Na dół mocno.
Dojedźcie go, bo zaraz rotacja będzie.
No dojedź go, no kurwa.
No już jest. Reloadowałem, no. Kurde, no.
No bo się z nim bije i bije, wiesz.
No ja też biłem i zacząłem reloadować, nie wiem, odjebałem.
A już tam, nie, kurde, nie skupiłem się, jak zaczęli tam na, na si.
Kurde. Reloadował,
Jeden mi ciągle.
Busta?
uciekł z lewej.
Chcesz busta?
Mam flesza, Pago, jak chcesz tam wjechać, do lewej ci dam.
Poczekaj, na razie nie.
Chcesz sobie busta?
Nie, nie, nie. O co ty? Jak, jak coś zrobicie na tym B, to ja wyjadę midem.
Ja mam pakę też tu nam idzie.
A, to będziesz w sumie do B iść do nich. No ale już.
Leży jeden.
Trafmy.
Dojechał mnie drugi, kurwa.
Super.
Zamykajcie to B, jeden B jest.
Zamykamy, zamykamy.
Dobrze,
Obity.
Elektryk leży.
pevor.
Nice.
dwa dwa macie.
Gdzie? Aha.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden. Leży.
Dojść!
Dobra, nice.
Last.
Robicie to, dawać.
Dziękuję.
Plantuj. Złapię ci plecy. Nie widzę. Daj smoka jakieś na prawo.
Ja sobie wróciłem już też do ciebie, defa gram.
Mam flesza. Ja stoję na schodach, jak coś będę flashował do lewej.
Mhm.
No, tam w tej pistoletówce szkoda, że tego nie pogoniłem, co?
Zaspotuję sobie. Jest u mnie.
Flashu do lewej.
Flashuję ci do lewej. Dobra,
Super. O to
Elegancko.
Ty dałeś na steka, Saju, czy mówisz o mojej?
chodzi. Nie, mówię, że wybiegłem na W i temu, i temu gościowi na łączniku tak od razu, wiesz, pierwsza, pierwsza, pierwszy cios dostał, nie?
Ten i ten, ty. Tobie też siadło, Pago.
No to nieźle.
Macie co rzucić?
Ja...
A mi wybiegł tak celownik, dobrze się
Pierdziawę mogę dać tylko.
Czy dobra, dzięki.
tam ustawiłem.
Piotrek, dawaj, zajmujemy to bez znowu po fleszach. Trzeba znowu.
Dawaj, ogień, ogień, elegancko.
A my mida, my mida znowu zajmiemy może, co? Zajmie ktoś ze mną mida?
Można, można.
Ja pójdę do drabinki.
Mm.
Ja będę co rundę mi dochodził.
Pikował?
Na buście, no. Znajduję go.
Tak, spalę go. Chodź tu do mnie, chodź tu do mnie.
Tu przeskakuje Pago.
Mhm.
Dawaj.
Wchodzimy tutaj do nas.
O kurwa, jaka bomba.
Czysto tutaj. Super. My jesteśmy na B sie, na B jakby co.
Mhm, dobra, wracam.
Teraz C T Pago?
Od mida podszedł jeden.
Ta.
Leży.
Nice.
Obity, super.
Ostatni został.
Nie widzę.
Pago, tak nie chuń z tym A K. Masz pięćdziesiąt kapa, więc wychilluj trochę.
No, tak. Tak sobie wiesz.
Ja trzymam mida.
Nie ma sensu.
Mhm.
Uważajcie od B nawet tam plecy, nie?
Mógł A skracać, nie?
Racja, racja.
Tak.
Mnie nosi, ale wiesz jak jest.
Wiem, wiem, że nosi, a szkoda tego, mamony ty.
No.
pięćdziesiąt.
Środek. O, ma z dziesięć życia. Po kałacha poszedł.
Gdzie chciał wziąć broń.
Ma kałacha?
Nie ma.
Super.
Hałach, hałach. Wiesz, Jaro.
Elegancko.
Rzucisz mi,
A, ja potrzebuję właśnie kogoś, kto mi
Ty,
yy,
powie tam,
poczekaj, nie kupuj,
Matełko?
żebym się uspokoił.
Pevor.
No, rzucę.
Mhm.
Nie, nie, idź na
Nie, nie, na A.
Dobra.
A i dajcie te flesze ze dwa na cement, takie przy zajmowaniu.
Ja dam, ja dam do prawej, wy A K
A mam
A
podbiegacie.
raszować?
raszujemy?
Raszujcie, rampę tylko zajmujemy. Na, na, na refragi. Do prawej fleszuję, panowie, do prawej, flash, jazda, odwróćcie się w lewo.
Widzę nic.
Chuja widzę.
Dobra. Weź tę skarpetę, proszę.
Ej.
No,
Leży.
mamy, wychillujmy, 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 wychillujmy.
Ja mam zero H P.
Palę zaworki.
Zastopujcie.
Nie spaliłem, kurwa.
Spoko, spoko, spoko. Tam raczej nie ma.
Ej! Kurwa, drapałem się, sorry. Jeszcze jeden! Znowu się drapałem.
Mateusz, przestań się drapać, jak gramy.
Ja pod B podchodzę.
Biorę pakę. Idę do ciebie.
Dobra.
Ja.
Ja na pełnej lecę, Piotruś.
Mhm, jedźmy na pełnej.
Super.
Okej, raz tu.
Nie wiem, patrz. Nie, co tu się dzieje?
Masz go?
Nie, nie.
Idę złapać plecki.
Teraz ja całą tak samo jak ostatnio ustawię.
Nie, ostatni, wiesz?
Noga mi, udo mi swędziało, no co miałem zrobić?
No wiem, wiem.
Nie, nie, nie pikuj może.
Mhm.
Hit.
Do, do mojego, co? Podszedł, kurwa, podchodzi.
Hit gra, strzelam, strzelam, jaki hit.
Super.
Nice. Kurwa miał.
Nie.
Ja nie myślałem, że on będzie jak mnie widział, ty.
Ładnie, ładnie. Jaro, jaki hit.
Ja, ja.
Noga, udo mi swędziało. <laughs>
Ty, jak później zginąłem, zobaczyłem, co ty robisz, jak stoisz tam na tym.
<laughs> Ale najlepsze to jest, że jeden zginął i za chwilę drugi zginął, a się znowu drapał.
Tak.
Ja mówię, no muszę dokończyć.
Dobra, daj jednego proszę, potem B.
Daj mi nam rzucić, uważajcie.
Mateusz, przestań się drapać.
Pakę wyrzucam na resp.
Ja idę w moim idę.
No sorki, bo ja chcę jeszcze jednego flaszyka sobie
Ale jaja.
A podjechał jeden.
Pochodź, jestem Jarek. Jeszcze jeden.
Dawaj, środek.
Dofleszowuję B, dofleszowuję B.
No, dawaj, dawaj.
Dawaj.
Respie to.
Co?
Jakie? Na B się, na się.
Do prawej, do prawej.
Leży.
Islandia dobrze gra w C S G O, jak widać.
Ja się chowam.
No dobrze, Daga nawet grają chłopaki, no ale my, Polska lepsza chyba, Daga.
Jest na daleko. Atakuje mnie.
Super.
A W schody, A W schody.
Dziękuję za siedem złotych, dziękuję Piutek za siedem miesięcy,
Ale ja tego, jaja.
Ale <laughs> zebrałeś, Jaro, taką bo
rozkręcamy się.
Nie widziałem.
Konkret, sekundy.
bombę.
Dzięki Piutuś.
Ale oni takie bomby z tych digli dają, że to jest szok.
Tak.
Masakryczne, ty.
Oni tylko z digli strzelają takie głowy, no to jest niesamowite.
No.
Bez kitu. Ja tym idem doszedł.
Pikuję to, Jaro, co?
Dawaj.
Poszedł flash.
Nice, ładnie,
Biało mam.
Dobrze, zajął się.
ładnie.
Mogę
Znaczy nie...
Patrzę, patrzę, ja patrzę.
dorzucić flasha jeszcze.
Albo środek, ta.
A W P nam idzie.
Ile hapa masz, Pago?
Co mam?
Ile hapa masz?
Jeszcze flasha dorzucić nie?
sześćdziesiąt, sześćdziesiąt.
Chodź do mnie tutaj.
On pikuje cały czas, nie?
Podejdź sobie, fleszuję ci zaraz tutaj.
Uciekł teraz.
A co chcesz zrobić?
Fleszuję górą raz.
A dam ci boosta, Saju, co?
Pikujemy sobie, my tu działamy, Pago.
Biało mam, biało.
Mój, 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 mój.
Porzucali też.
Pracę nic jeszcze nie wygrałem, ale mam
My tu sobie działamy,
Czekaj.
nadzieję na poprawę X D.
Pago, wiesz?
Czekaj, najda dam.
Tak serio to kropka nie zmieniaj.
Spalę ci tą pionową jakby za nią było.
Dawaj, dawaj, ja to pikuję, wiesz? To movement sobie. To jego smoke czy twój smoke?
Ich, ich, ich.
W sumie awantura jest ostra. Jest tam blisko. Jeszcze jeden na B S jest.
Mogę sobie A zająć.
Jak to chodzi, Jaruś?
Chodźcie.
Chodź, może pevor na boosta, co?
Wracam już na B.
A W P C T do lewej, Jaruś!
Flashuję do lewej. Flashuję do lewej ci, za plecy.
O kurwa.
Halo.
Dawaj, <laughs> sorry.
Co wy na tym idzie robicie? Zatarło.
Zabawy. Pawy.
Jest tam. O kurde, palę.
Ja go patrzę.
Mhm.
Tam jest
Łącznik leży.
Brawo. I ten ostatni.
No, jest smoku! Co za wariat. Co ten gościu zrobił w ogóle?
piętnaście dla Emeritus!
Dobra, jest git, słuchajcie. Mamy to.
Ładnie.
Jeszcze jedna.
Mm, rzucam Jaro.
Dobry ten trening koda.
Dawaj, to zajmujemy to B cały czas.
To, to samo robimy.
No to smoke jest. Mogli się zająć.
No, no.
A W P była.
No i środek palą.
Max.
Dwóch na B.
Imo jeden to zajął, wiesz? Trek. Spróbujmy zabić A.
Tak, do, do prawej, nie?
Jak zabijemy, to ta.
Smoke jakiś. Flash poleciał na sprawdzenie?
T.
Do prawej na krótko go nie ma. Zapisz mi od nogę, ja podejdę.
Prawej nic. Patrzę ci.
Ja tutaj ściemnię coś smokiem dam jakiegoś.
Leży za.
O, leży jeden z A. Z B w sensie.
Od noga!
Nie ma na B ziomka. Ty, na górze? Nie.
Leży, leży.
Piękna gra,
Elegancko.
Easy.
pan, piękna gra.
Ładnie.
Super, panowie. Jakieś boty były.
Brawo.
No ale z ligi co ładowali, no
G G.
No nie no, z Digli doładowali takie głowy, jakich jeszcze nie dostawałem w tym sezonie.
to no.
Na pewno. A to było chyba, słuchajcie, więcej...
No i co? Bez rozgrzewki. Znaczy z rozgrzewką w kodzie.
Pago, wszystko głowa, ty, wszystko głowa.
Tak.
Tak jest, oczywiście.
To prawda, to prawda.
Nie, że koda grasz, a później ci nie siedzi. Jak się nastawisz dobrze, to musi siedzieć, ty.
Oczywiście.
No Pago miał zajętą głowę kacem, a nie tym gierką.
Ta.
No <laughs> to mu siadało.
Nie czuję się najlepiej.
Co świętowałeś?
Urodziny Pawełka.
To mi się podoba. Dobra, ja to idę zeżreć też, panowie.
To smacznego.
No, miłego, Jarosz.
Trzymaj się,
Dzięki za
Hej,
cześć, cześć.
meczyk, dzięki.
hej, hej.
Narka.
Hej.